W tych dzisiejszych czytaniach widać, jak bardzo Jezus zmienia ludzi i jak bardzo pozwala pozostać im sobą, kiedy idą za Nim. Mam wrażenie, czytając pierwsze czytanie świętego Piotra, że stoi z paluchem i mówi: wyście zabili Jezusa, a wybrali złoczyńcę. Święty Jan, podobno pisał to, jak już miał trochę więcej lat, mówi: braciszkowie, najmilsi bracia, bądźcie dla siebie dobrzy. <laughs> Taki do przytulania Jan. Nic dziwnego, on się przytulał z Jezusem do Jezusa na ostatniej wieczerzy. I Jezus, który przychodzi do apostołów i kocha wszystkich ich tak samo, chociaż są przeróżni. Jezus, który przychodzi i ukazuje im swoje przebite dłonie, swój przebity bok, a jednocześnie chce z nimi jeść posiłek. Jakoś to ostatnio odkryłem, że wszystkie ważne rzeczy w chrześcijaństwie dokonują się przy jedzeniu, przy posiłku. Kiedy była wyjście z Egiptu, to jedli baranka. Kiedy Jezus na ostatniej wieczerzy zaprasza swoich uczniów w tajemnicę. Kiedy ma przebaczać Piotrowi, to jedzą śniadanie na brzegu jeziora. My mamy Wigilię, mamy śniadanie wielkanocne, mamy Eucharystię, gdzie jesteśmy zaproszeni do jedzenia. Pomyślałem sobie, zjedźcie coś dobrego. Ludzie, zjedźcie coś dobrego. I trzeba nam się wsłuchać w słowo Jezusa i po prostu siąść razem do stołu.